Witam serdecznie, z tej strony Wiewiórka 2. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić serwer na wersji 1.5.1 na Hamachi. Musimy pobrać trzy pliki. Minecraft Server, Minecraft Server drugi i Hamachi. Linki będą podane w opisie. Wchodzimy na link. Pobieramy Hamachi, tu dajemy pobierz. O. Potem, jak pobierzemy, wchodzimy na stronę Minecraft.net, pobieramy Minecraft podłoga server.exe i Minecraft server.jar. Jak to wszystko się pobierze, tworzymy nowy folder. Nie wiem, na przykład nazwiemy go serwer test. Dobra. Minecraft server i drugi wrzucamy do tego. Otwieramy to. Otwieramy Minecraft server. Dajemy uruchom. <clears throat> Zaraz nam coś się pojawi. Zaraz to uruchom. O. O, teraz nam się pojawi. No. O, jak widać, tu nam się pojawia. Możemy zamknąć. Co nam to się tam instaluje za ten czas?
Ignacy, idź się szybko umyj.
Zaraz. Musimy stworzyć nową sieć. Ja tu na pokazanie usunę wszystkie moje sieci. <clears throat> Tak, dajemy sieć. Utwórz nową sieć i tu na przykład wpisujemy nazwę. Ja wpiszę test, test i hasło najlepiej 1, 2, 3. Powtarzamy. Dajemy utwórz. Zaraz. O, takie coś. I tutaj, żeby zaraz to weszło. Jak będzie pisało for help, typ help or, piszemy s, t, o, stop.
Zaraz nam to samo się zamknie. Wchodzimy jeszcze raz w to. No i tu już praktycznie możemy zamknąć. Teraz, żeby ktoś mógł wejść na serwer, musi dać sieć, dołącz do istniejącej sieci i tu wpisuję nazwę test NJN i to wasze hasło 123 albo jakieś inne jakie tam. Ja już nie mogę wejść, bo ja jestem już członkiem mojej sieci. To tak. Jak nam się wejdzie, to tu mamy świat. Tu mamy Banned Ips, Banned Players. Tutaj uruchamiamy serwer. Tutaj bierzemy, wpisujemy swoją nazwę. Zapisujemy. Tutaj mamy serwer, to nas nie obchodzi. To też. Tutaj mamy serwer. I tu piszemy na przykład, żeby nether był. Tu piszemy true albo false. Tutaj też. Tu jak się świat nazywać ma. To nie. Tutaj wpisujemy IP. To z Hamachi. Zaraz hamacznik wyciągnę. O, to dajemy kopiuj. Ten serwer wchodzimy. No i wpisujemy to. Tutaj możemy ustawić, na ile możemy budować. Tutaj, żeby czy wioska NPC może się... NPC mogą się spawnować. Czy whitelist ma działać. Spawn zwierząt, żeby zwierzęta się spawniły. Tu jest hardcore, to false albo true. Online mode. Najlepiej dać false. False. PvP, czyli że gracze mogą się bić albo nie bić też. True albo false. Tu game mode jaki. Max players, to na przykład dam 5. Spawn monster, czyli żeby spawniły się potwory. True albo false. No i to na tyle. Dajemy tutaj tą taką, no nie wiem, jak to się nazywa, ale tutaj będzie zapisz. Już wychodzimy.
Zaraz. Wchodzimy w to. Tutaj w Minecraft serwer. Bliżej. Otwieramy to. Tu piszemy op, spacja, naszą nazwę. Igor, to moja nazwa. Dajemy Enter. Możemy zminimalizować. Tak, copy, dajemy copy adres. Wchodzimy w Minecrafta. Teraz załaduje nam się. Szybciej, szybciej, szybciej. A jak serwer nie będzie coś działał, to piszcie w komentarzach. Może zrobię poprawę tego. O, bo mi na przykład już działa normalnie. No i proszę, jak widzicie, serwer normalnie tam działa, wszystko jest. Można normalnie wszystko ścinać, zbierać. Komendy też są. G, A, M, E, M, O, mod 1. O, proszę. A i za każdym razem, co włączamy serwer, to tam musimy dać i wpisać op i naszą nazwę. No i to na tyle w tym poradniku. Dziękuję. Subskrybujcie, komentujcie i dajcie łapkę w górę, jeśli coś dało. A jak nie wiecie jeszcze, jak coś zrobić, piszcie w komentarzach. To do zobaczenia!